Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Raft. Jest ze mną Wojtek.
I jestem, dzień dobry.
Chciałem powiedzieć wąsacz.
To?
No bo ty masz tego wąsa.
No wiesz, ten wąs... Mhm.
Tak, nie jedną szansę. A ja mam swoją postać, czy mi się znowu zmieniła?
Nie, no ty masz tego ostatniego.
Ostatniego. Dobra, super.
Mhm.
Dobra. Ja wiem, ostatnio były komentarze, krzyczeli do mnie, bo wiesz co zrobiłem? Te głowy ja próbowałem dać do metali i ich się nie dało przerobić, a okazało się, że na biopaliwo można wydać.
No właśnie też czytałem u mnie, że na biopaliwo.
No trudno.
A wyrzuciliśmy je?
Ja je wyrzuciłem, no.
Aha, no trudno, ale to wpada dosyć dużo, więc...
A skąd ja mam te liście? Co ja robiłem z tymi liśćmi?
<clears throat> Tomek, my mamy 6 sztabek tytanu. Co my mieliśmy zrobić? Pamiętasz?
Piec elektryczny teraz? Czekaj, patrzę.
No stać nas na ruszt elektryczny.
Czekaj, bo nie pamiętam co my... Nie, na biopaliwo to lepsze.
A la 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 la. No to...
Czekaj.
Mamy, ale to musimy poczekać, aż się metal zrobi. Bo słuchajcie, generalnie jesteśmy na tej wyspie, tej dużej takiej. Więc Tomeczku, ja bym na twoim miejscu, bo ty nagrywasz, to idź po nurkuj z tej strony, gdzie są metale.
Idę.
Ale zbieraj tylko metale.
No i tak pewnie wezmę wszystko.
Bo w sumie odpadków mamy sporo. No, to tylko metale zbieraj.
Tylko że akurat ciemno się zrobiło.
Aha, to trudno, nurkuj. Tylko zobacz, czy masz pełny hak i ewentualnie...
Tak, mam.
Dobra. Słuchajcie, ja też jeszcze czytałem na Wikipedii, bo wy też pisaliście, że jeżeli ogrodzimy całą naszą tratwę dookoła, to jest bardzo mała, no bardzo mały procent szansy na to, że rekin zacznie nam to gryźć, ale jest też szansa, że może gryźć teoretycznie od środka.
No. Działać?
Tak pisali w komentarzu, natomiast od środka, natomiast na Wikipedii jest napisane, że jesteśmy jakby, nic nam nie zrobi, jeżeli są krawędzie, więc ja nie wiem, komu wierzyć.
Od środka?
<laughs> Także, no nie wiem.
Zobaczymy, jak to będzie w praktyce, zaraz wyjdzie. Ja zebrałem trochę piasku jeszcze, bo potrzebujemy szkło do butelek na miód.
Na piasku to my mamy sporo, wiesz? Ale dobra, to zbieraj, zbieraj.
Od przybytku głowa nie boli. Czekaj, to już opłynąłem, tu nic nie ma.
<clears throat> Czekaj. Plastik mamy.
A możemy zrobić jakąś tę czapkę na głowę? Znaczy czapkę na głowę, chodzi mi o latarnię taką. Światło, latarkę, latarnię.
Znaczy, wiesz co, chyba możemy. Tylko tą podstawową możemy zrobić.
Mhm. Bo to jest naprawdę ciężko coś widzieć w nocy.
Nie, właśnie szczerze, ale ja już dzień wstaję, ale w nocy moim zdaniem lepiej widać pod wodą niż w ciągu dnia.
Ja jestem ślepy, Wojtek, bez tego.
No chyba, że tak.
Jezu, dość, że gazownicza ryba, to jeszcze mi kurde rekin dziabnął. Nie, albo to ryba.
Dobra, jeszcze dwie sztabki.
A nie, to ryba, dobra.
Ty, ale wiesz co?
No.
Bo my tutaj... Dobra, to do tego jednego nie możemy wstawiać i w sumie biopaliwa też nie wsadzajmy do tego dużego pojemnika.
No na razie nie, że tam się wszystko przerobiło, tak? O to ci chodzi?
No.
Indeed. Tylko my chyba jeszcze drewna więcej potrzebujemy, żeby to przynieść tam z tyłu, co nie? Na całą rafinerię.
Aha, bo ty chcesz to przenieść.
Tak.
Znaczy wiesz co, tu jest trochę miejsca.
O, tu są jakieś schodki. Czy ja tu coś...
Że no, musimy silnik przenieść. No ja nie wiem, jak my chcemy to tutaj zrobić, żeby to z tyłu było.
Tak, żeby to ładnie wyglądało. Taki Titanic.
Titanic. No nie wiem, to kurde, ale wiesz co, trochę lipa, bo ja już tutaj zacząłem od tyłu robić to ulepszenia, jak to skasujemy, to wiesz, nie przeniesiesz tego X-em, bo to jest kawałek tratwy, nie przedmiot.
Czy to są? Możesz X-em przenieść. Nie można X-em?
Nie.
To nie rób tam teraz.
No dobra, zrobiłem ten lepszy na biopaliwo. Ole, fajne.
<laughs> I też na prąd, nie?
A on działa na prąd?
No, zapewne.
A ja tu nie widzę miejsca na baterię.
Okej.
Ale śmieszny.
A mniejszy czy większy?
Czekaj, ja go tu postawiłem, czekaj. Wymaga. Ty tu nie... Ej, nie, to nie wymaga baterii. Jest... Wcale nie jest takie duże.
Dobra, zaraz zobaczę.
Czekaj, to wiesz co, to ja to może już
Znalazłem skrzynkę i... Znaczy dwie skrzynki łącznie. Ukryte na dnie.
Mhm. To wiesz co, czekaj, to właściwie ten na biopaliwo może sobie stać tutaj, bo skoro rekin nie będzie atakować tych wzmocnionych...
Zaraz zobaczę, coś tam wymyślił. Dobra, troszkę tych znaczy odpadków mam.
Okej.
Metali za bardzo nie widzę takich tych. Coś tam glinę chyba też zebrałem.
Okay. A tutaj ile musi być miejsca? Aha, tutaj muszą być trzy.
To jest bardzo dużo kamienia.
Kamienia to nie zbieraj. Raz, dwa, aha, czyli to byśmy...
Tak? To jest kamień? Czy ja muszę jeden wyłowić dla próby? Tak, to kamień.
Wiesz co, będziemy musieli kotwicę przenieść, ale kotwicę to w sumie możemy przenieść na przód.
Kotwicę za niedługo będziemy mogli tą nową zrobić.
No, to jeszcze trochę. No i czego gryziesz?
Mają chyba cztery chyba było tego uranu.
Uranu.
O Boże, tytanu! Co z tym uranem ciągle?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem, ale śmiesznie byłoby, jakbyśmy produkowali uran tutaj.
Kur, ja bym elektrownię atomową zrobił.
No i co jeszcze?
<laughs> No co, wodę do chłodzenia bym miał, tak?
<laughs> Bombę atomową zrzucanie na te wyspy byłoby szybciej.
No.
Z mopkami.
O chłodzenie bym się nie martwił, wody nam nie zabraknie akurat.
Czekaj, tylko teraz tak. Bo jeżeli my to chcemy przenieść...
Metal.
Wymaga surowe... Ty!
No.
A nie, dobra, jest. Bo już myślałem, że nie będziemy miodu potrzebować.
Ale miód się szybko robi akurat.
No, jakoś tak źle nie jest. To czekaj, dobra, to ja już zacznę może tu też przenosić przynajmniej tą jedną stronę. Tylko czekaj, ja potrzebuję siekierki.
<clears throat>
Lina deska.
Kurde, za chwilę się odwodnię. Czym tak poleciał w morze, a się nie przygotowałem.
No miałeś się przygotować.
O, glina! Będą garnki. Dobra, ten miąższ jeszcze wezmę. No, chodź tu metal. Kurde, powietrze. Tam jeszcze jest metal.
Wiesz co, my w sumie mamy sporo tych, jak one mają?
Czego?
O Jezus, mam na końcu języka, nie? <coughs>
Opisz obrazkowo.
Tych wodorostów, więc możemy sobie te butelki do oddychania zrobić.
A no może, no. Bo to z samych wodorostów się robi, czy z tych przepalonych?
Z jednych i z drugich chyba.
Dobra, tutaj coś jeszcze widzę. Dobra, w sumie takie metale są dla mnie teraz bardzo important. Dobra. Coś tu jeszcze mam. Kurde, to jest naprawdę dużo metali.
To dobrze, no, my potrzebujemy bardzo dużo, jeżeli chcemy tutaj, bo mówię, bardzo dużo jest nam potrzebne do ogarnięcia no generalnie tratwy, tak?
No ruda metali mam już 10.
Co prawda tam już nie, tam niedużo nam jakoś wybitnie jest potrzebne, ale...
A te odpadki? Mamy dużo?
Jakich odpadków? A, no trochę jest, myślę, że wystarczy.
Dobra, bo one też chyba wpadają do sieci, nie? Teraz nie pamiętam.
Oj, wiesz co, nie wiem. Nie pamiętam. Dobra, czekaj, to ja nam tutaj zrobię dalej.
Czy ta wyspa była duża? Tak, to była duża wyspa. Dlatego tak płynę i płynę i dopłynąć nie mogę.
Tak, to jest ta duża. A, nie mam gwoździ.
Dobra, nurkuj.
To już chyba wcześniej Wojtek był, bo nie ma... A są pnącza, dobra. Nie było cię.
To plaster miodu się wsadzało do tego?
Żeby zrobić miód?
Aha. A nie, to w słoiku trzeba było zamknąć, nie?
Tak, trzeba, no. To w ekwipunku potem łączysz. Dance, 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 tyryryryry.
A czekaj, wiesz co? A może rozdymkę chyba można włożyć jako... Tak.
Do czego?
No do tego, żeby produkowała biopaliwo.
Z rozdymki robisz biopaliwo?
Tak. No bo to jest jako głowa, tak? My żeśmy resztę tych głów wywalili, ale...
A no tak, no, no. No tak, no.
A czekaj, tu są jeszcze plastry miodu i tam było szkło potrzebne, tak?
Mhm.
Aha, ale to jest 6 plastrów miodu potrzebne.
Indeed.
Czekaj, tu jeszcze jest.
Tu.
Dobra, mam dwa słoiki.
Kurde, co mam z tym powietrzem?
Powiem ci, że fajny ten nowy generator biopaliwa.
No zaraz zobaczę.
Fajnie to wygląda. Co ja z tym miodem zrobiłem?
Chyba jestem bliżej niż dalej. Tam jest kamień.
A, tu zostawiłem. No i on ma zdecydowanie, wiesz, większą tą.
Może szybciej będzie produkować, bo teraz to już tak mieliśmy knap.
Znaczy nie wiem, czy produkuje szybciej, ale teraz jest tak, że automatycznie, więc nie musimy podnosić tych... Bo tutaj on ma zbiornik po prostu. Jest nawet fajnie pokazane, ile tego jest i chyba...
A tak wodę nam produkuje, tak?
Tak.
Kurde, jednak butla z gazem by mi się przydała.
Więc tu chyba jednak jest trochę więcej tego.
Bo tu tak głęboko teraz nurkuję.
Czekaj, czy ja już tutaj mogę to... To wiesz co, Tomek?
No.
Wydaje mi się, że my nie będziemy w ogóle teraz potrzebować już tego pojemnika w ogóle na biopaliwo. W sensie tego takiego dużego, bo jeżeli tu jest pojemnik od razu, to tak na dobrą sprawę dwa przedmioty nam odpadają.
Mhm.
Ten podstawowy rafiner i tamto drugie, nie?
No. No to dobrze.
Czekaj, co tu można było? Czekaj, czy tu jest... Aha, jedzenie, to może liście włożę. A nie, surowe jedzenie. Dobra, mam jakieś mango.
Ja już chyba przepłynąłem ponad połowę, więc za chwilę będę.
A ile masz metalu?
I czekaj, tak. Mam miedzi mam 11. Zawias sztabka metalu w ogóle mam.
Znaczy nie, interesuje mnie tylko ten metal. Miedzi możesz w sumie
Ruda metalu i 11.
11, czyli na 11 możemy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i 11. Raz, 2, 3. Jakbyś znalazł jeszcze 4, to mielibyśmy już full
A tam powiększyłeś ten tył?
wyspy, full dookoła. Nie powiększałem go i nie musimy go powiększać.
Okej.
Bo ten generator mieści się na jedno,
Mhm.
a rurę poprowadzimy po krawędziach, no bo rekin już i tak ich nie dotknie, więc tu się nic nam nie zniszczy.
Dobrze. Tylko że już metalu nie widzę.
Tylko i tak czekam na ciebie, no bo to jest kwestia tego, że trzeba kotwicę przenieść, a jak zniszczę kotwicę, to niestety, ale odpłynę kawałek.
A na tą mocniejszą kotwicę ile tego tytanu było?
No 8 chyba.
Uuu. Kurde, inflacja poszła.
<laughs> Niestety, jak wszędzie.
Kurde.
<laughs>
Myślałem koło 4, a tu 8.
Tak, 4. Widział 4. Znaczy no teraz to mnie chyba tylko już na ten elektryczny grill tak na dobrą sprawę, no i na tą kotwicę trzeba, nie?
Dobra, mam tu jakieś metale. A, tylko chyba to jest miedź. Nie, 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 to jest ten.
No mieć tam od metalu to łatwo odróżnić.
Ruda metalu, dobra. Mam 15. Czyli chyba jednej ci tylko brakuje jeszcze.
Chyba tak. Przepalę to jedno i bateria zaraz.
Tylko że jestem prawie już przy ratwie, to... Nie wiem, czy coś tu jeszcze wykitram.
Kurde. Dobra, trudno. Dobra, to też zabiorę. To jest nam już niepotrzebne.
Rekin, widzę cię.
Tomeczku, ja cię na chwilę Tak, bo on był na dobitkę, więc zbierz go.
Zabiłem go!
A ja cię na chwilę zostawię, muszę kota wypuścić.
No dobrze. Dobrze, ja go to prawie wyzbieram, głowę wezmę, dam na biopaliwo, żeby nie zapomnieć. Dobra, idziemy zobaczyć, co tam Wojtek zrobił. Aha, tu dał silniki, tu są dwa. A że spytam się, co to jest? A to nie jest od... Aha. Co to było? To jest do skręcania pewnie, dobra. Gdzie on dał to paliwo? O! Wymaga surowego jedzenia, wymaga miodu. Podnieść biopaliwo. Kurde, fajne. To mi się podoba. Dobra, ale wsadźmy Wojtkowi te metale do przepalenia. Tu. Co my tu możemy zostawić? To... A w sumie to mogę mu dalej przepalać. Tu jest sztabka. Gdzie te gluty się dawało? Tutaj.
Jednak kot się rozmyślił.
To? To mogę wziąć. Głowę dać na biopaliwo. Dobra.
Wracasz już na tratwę?
Jestem.
A, okej.
Dzień dobry. Już ci metale robię, tam ci dałem do skrzynki, jakbyś chciał.
A, okej. I patrz, widzisz, tu masz taki ten.
No właśnie, tam już dodałem głowę rekina.
No i zobacz, i tutaj...
Rośnie nam zbiornik, widzę.
Tutaj właściwie ja już mogę to poprzenosić, połączyć. Tylko że mówię, no to musi iść tutaj po zewnętrznej.
Czyli te kable mogę ci pościągać, co?
<clears throat> Znaczy nie, daj, ja je pościągam, bo ja będę kładł od razu, to nie będziesz musiał mi ich dawać.
No dobra. A czemu ja ściągłem 3, a wypadło tylko jedno?
Nie wiem.
Tu masz, Wojtek. No dobra, przyniosę ci. Pod tobą.
Dobra. Bo wiesz co, generalnie możemy zrobić, słuchaj, jeszcze inaczej.
No.
Możemy po jednej stronie zrobić wszystkie silniki.
O!
<laughs>
Nie, myślę, że chyba tak jest dobrze. Po jednej i po drugiej stronie.
Czyli tutaj dwa i tam jeden?
No, chyba że później się rozbudujemy jeszcze troszkę wyżej, to wtedy będziemy potrzebować jeszcze jeden silnik.
No nie.
Nie?
Bo liczy się tylko pole tratwy, które dotyka wody.
Tak? Nie, jak idziemy w górę?
Nie, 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 możemy w górę, to ty możesz mieć do gwiazd.
<gasps>
Także tak to. W sumie wiesz co, trochę chyba źle to żeśmy postawili tutaj.
Czemu?
Ale dobra, już niech, jak już postawiliśmy, to już niech będzie. Źle postawiłem, prawda? Mhm.
Dobra, czekaj, ja się muszę iść napić, bo... Wezmę sobie jakiegoś drina. O, i jedzonko.
No dobra.
Co ja tu mam, co ja tu mam, czego ja tu nie mam. Dobra, wezmę to.
Czekaj, to jest połączone? Zeszło tutaj?
Dobra, to tak. To ja tą kotwicę już ściągnę, bo jej nie chciałeś tej, tak?
A nie, Tomek. To jest podnieść biopaliwo. Czyli, aha, czyli ten zbiornik i tak, i tak jest potrzebny. Ja myślałem, że to działa jako
Aha, czyli podnosisz i ile podniosłeś? Jedną butelkę czy dwa biopaliwa?
jedną.
Okej. Znowu nie trafiłem.
Aha, dobra, to już, dobra, okej, czyli ten zbiornik i tak będzie nam potrzebny, więc ja go muszę postawić, ale plus jest taki, że nie musimy przerzucać tego jakby pojedynczo, tak? Czyli to może być po prostu podłączone bezpośrednio, jakby.
Okej.
No to czekaj, to najlepiej tak by to tutaj stało obok. Chociaż w sumie może stać. O. Teraz.
Jakie tam jeszcze nasiona? Mam takie nasionko, takie i takie, dobra.
O, dobra, silniki zaskoczyły.
No dobra, wiesz co?
Jeszcze mi brakuje? No.
Chyba się to produkuje. Się wydaje.
No to zaraz zobaczymy. Ja już ściągłem jak coś kotwicę, wiesz? Nie ma jej.
Aha, czyli my już dryfujemy.
Tak, my już dryfujemy.
Dobra, no to ten silnik musimy dać tutaj.
Aha, czekaj, muszę się całkowicie... Boże, moja manierka to prawie cały zbiornik opróżnia.
Nie, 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 to psie, nie to, chodź już tu. Gdzie jest ten szkole? Ej, zgub, Tomek zgubił. Nie, dobra, jest. No bo żeś odtegował i mi uciekł <laughs> uciekł silnik.
Boże!
Ale już mam. Czekaj, bo on tutaj zeżarł, widzę.
A, widzę, że tam skrzynka nam odpływa. Odpływamy szybko? Dobra, zdążę chyba.
No nie wiem.
Trzeba, bo widzę fancy skrzynkę, więc...
Dobra, czyli to musi być tak.
Chodź tu skrzyniura.
Te schody mi tu o kant dupy trochę.
Pięknie. Ty, ale tak z daleka ładnie wygląda ta nasza ratwa.
No.
Wygląda, by ten wiatrak nas popychał.
No, gdyby to tak działało. I w ogóle trzeba baterię naładować do tego.
Z pieca?
Do pieca, bo ona już jest na rozładowanie.
No to zaraz zrobię.
To ja już wrzucę.
Okej.
Wezmę na razie tą słabszą, a ty jak możesz... Albo dobra, to ja już się zajmę tutaj, bo nie przepaliłeś wszystkich metali, prawda? Nie.
Nie, mam jeszcze ze sobą 12.
To wrzucaj od razu.
Już właśnie dopływam do ratwy.
Co jest z tym kładzeniem tych rzeczy?
O, tutaj dziura jeszcze jest. Dobra. Miód zebrany.
Mek.
Co?
Co za budynki po naszej... Aha, bo my już dopływamy do tego ostatniego.
Już?
No.
Tak szybko? Kiedy to minęło?
Nie wiem, ale nas automatycznie zrzuca w ogóle.
No widzę, jak się nas znosi. Dobra, ale w tym miejscu sobie zakończymy. Będziemy zwiedzać Wojtka. Mamy nadzieję, że wam się odcineczek podobał.
Ty, czekaj, czekaj, chłopie, Weno, ty tu postaw tą.
Co? A kotwicę! Tu na początku czy z tyłu?
Czekaj, czekaj. Tu, no, tu, w tym pierwszym.
Nie mogę, bo przeszkadza woda.
Jak przecież... Nie, obkręć ją.
Tutaj, w tym.
W tym pierwszym, no.
Nie mogę, przeszkadza woda.
Tym pierwszym, Tomek.
Tu?
Tu.
Zakotwiczyłem.
Dobra. No silniki są i tak już podłączone, więc no teoretycznie to już kwestia jest taka, żeby tutaj tylko ten box zrobić, nie?
Dobrze. Nie wiem, na czym skończyłem, więc tylko powiem, że był ze mną Wojtek.
<laughs> Byłem.
<laughs> I byłem też ja, więc do następnego razu. Pa, pa!
Pa, pa.